Dziś zapraszam na film, na którym pokażę, jak takie tulejki, tutaj grad powstaje po przecięciu drugiej strony, ale pomimo, że tego gradu nie ma, nie wchodzą po prostu w otwór. No i zrobiłem sobie takie wiertło z miękkiego materiału, wytrwałym pokażę na końcu, jak to wiertło wygląda. No a teraz zobaczycie, jak ładnie wierci, nie skrzypi, nie smaruje nic i wszystko idzie ładnie. Zobaczcie, nawet wam powiem, bardzo ładna powierzchnia powstaje. No taki lekko taka smugowata, ale No i dobra, skończmy tą nierówną walkę, ale powiem wam, że ten wiertło, no wpadłem już na tam drugim kanale, niektórzy widzowie widzieli, ale wiem, że nie wszyscy wchodzą na ten kanał i na ten. Także zobaczcie, tu chodziło o to, że to jest taka tulejka dystansowa pomiędzy łożyskami. Chodzi o to, żeby suwliwie wchodziła, a nie miała na przykład pół milimetra luzu, tylko dychę, półtorej maksymalnie. No i wychodzi to bardzo ładnie. A teraz wam pokażę, jak wygląda to wiertło. Wiertło do aluminium zrobiłem sobie ze zwykłej stali C45, tu cylinder, tu kawałek pogrubienia. No i po prostu ono tak wygląda z góry. Wygląda może niepozornie, ale naprawdę robi robotę. Podcięłem tu pod zębem, podcięłem tu i tutaj średnicą tą tutaj mi ładnie zbiera. Prawdopodobnie zrobię sobie takie wiertło, bo mam często takie tulejki, powtarzają mi się. Zrobię się z materiału QT i będzie bardzo dobre. Oczywiście takiego wiertła 15.1, 15.2 nie kupimy, a tu jest właśnie o to chodzi. Wytaczakiem dużo dłużej, a tym szybko, ładnie i sprawnie. Także trzeba sobie ułatwiać życie w warsztacie. Dziękuję.